O sygnalistach mówi się bardzo dużo, bardzo w kontekście europejskim. Niemniej, jeśli chodzi o polską sprawę, już od dawna powinniśmy wdrożyć te przepisy, na co, do czego zmuszały nas przepisy europejskie, jednak to się nie udało. Nie wracając już do przyczyn tego, dlaczego tych przepisów jeszcze nie ma, skupmy się na tym, co teraz się dzieje w tym temacie. A mianowicie w Sejmie mamy już projekt ustawy o ochronie sygnalistów i teraz procedowane są jego kolejne etapy. Na obecnym etapie, a więc na dzień, kiedy ten podcast jest nagrywany, skierowano projekt, który wpłynął do Sejmu siedemnastego kwietnia na pierwsze czytanie w komisjach i jest on w Komisji Polityki Społecznej i Rodziny. Już wiemy, jakie uwagi zostały wniesione, ale ja teraz nie o tym. Jeśli mówimy o sygnalistach, to drogą przypomnienia albo wyjaśnienia tym, którzy nie wiedzą, sygnalista to jest osoba zgłaszająca nieprawidłowości w związku z zatrudnieniem. Ktoś, kto alarmuje o naruszeniach prawa i ma do tego uzasadnioną podstawę. Samo zakończenie tego pojęcia, więc uzasadniona podstawa ma kluczowe znaczenie, ale o tym za chwilę. Jeśli chodzi o sygnalistę, to dotyczy jego działalność nie tylko sektora prywatnego, ale również publicznego, więc taka osoba będzie działać w obu sektorach. Są to, jak powiedziałam, osoby zgłaszające nieprawidłowości i polska ustawa wskazuje wprost, w jakim obszarze te nieprawidłowości miałyby dotyczyć. A więc przede wszystkim chodzi o działania lub zaniechania niezgodne z prawem, które mają za zadanie obejście prawa dotyczące. Mamy tutaj prawo pracy, korupcję, zamówienia publiczne, usługi, produkty rynki, rynków finansowych, przeciwdziałanie praniu brudnych pieniędzy, bezpieczeństwo produktów, transport, ochrona środowiska, bezpieczeństwo żywności, ochrona konsumentów, ochrona prywatności danych osobowych. Tak naprawdę ustawa wymienia bardzo, bardzo szeroki zakres. Już po pierwszych czytaniach w komisjach wiemy, że powstał postulat, aby wyłączyć z tego zakresu prawo pracy jako zmianę do tego projektu. Kolejną istotną kwestią jest, powracając do tego pojęcia sygnalisty, kim tym sygnalista może tak naprawdę być? Powiedziałam, że może być to związane z wykonywaniem pracy.
Jednak ustawa rozszerza zakres tych osób. Gdyby iść do tego zgodnie z definicją, podejść do tego zgodnie z definicją, byłaby to tylko osoba zatrudniona na umowę o pracę. Ustawa to oczywiście rozszerza. Może być to pracownik zatrudniony na umowę o pracę, pracownik tymczasowy, pracownik pracujący na umowę cywilnoprawną, ale także przedsiębiorca, czy osoba pracująca, czy współpracująca na przykład z firmą na podstawie umowy B dwa B. Może być to prokurent, akcjonariusz, wspólnik, może być to nawet stażysta, wolontariusz, podwykonawca. Zakres, który mamy w ustawie, jest bardzo szeroki, a więc tych osób, które mogą być sygnalistą, jest bardzo dużo. Tym samym może być nim każdy z nas. Tak jak powiedziałam, może być nim każdy z nas, ale tylko i wyłącznie z punktu widzenia tego, jaka relacja łączy nas z podmiotem, którego dotyczy ta niezgodność z prawem. Bowiem, jeśli chodzi o samego sygnalistę, to wprowadzony został pewien istotny warunek dotyczący jego osoby. Sygnalista musi być osobą, która zgłasza naruszenie i ma uzasadnione podstawy, by sądzić, że było to konieczne do ujawnienia, gdyż doszło do naruszenia prawa. Czyli tym warunkiem, żeby miał tą ochronę, musi być ta uzasadniona podstawa. W przeciwnym wypadku nie otrzyma ochrony, którą szeroką przyznaje mu ta ustawa. No właśnie, jaka jest ta ochrona? No, ustawa zakłada bardzo szeroką ochronę, bo nie będzie można pociągnąć go do odpowiedzialności, w tym również za naruszenie praw jakiejś osoby fizycznej. Niemniej ochrona będzie należała tylko osobie, którą na sygnalistę, tak jak powiedziałam wcześniej, możemy zaklasyfikować, więc dopiero wtedy ona mu przynależy. Ponadto dane osobowe sygnalisty pozwalające ustalić jego tożsamość nie podlegają ujawnieniu osobom nieupoważnionym, a więc osobom, które będą prowadzić to postępowanie w związku z zgłoszeniem. Pozostałe osoby nie będą znały danych tych osób. Prawa, jeżeli mówimy o danych, bardzo dość dogłębnie reguluje, jak postępujemy z danymi osobowymi sygnalisty. Jest tu podział na informacje, które są zbierane w trakcie postępowania i są potrzebne do rozpatrywania jego zgłoszenia, które są ważne i nieważne. Mamy wskazane terminy ich usunięcia, więc tutaj jest też również obowiązek wynikający wprost z RODO i przepisów ochrony danych osobowych. Jest tu odwołanie wprost do RODO, potocznie mówiąc, i zastosowanie ma tutaj w tej, w realizacji tych zgłoszeń ustawy jak najbardziej. Kolejnym, kolejną instytucją, która ma zmierzać do ochrony sygnalisty, jest fakt, że wprowadzono zakaz działań odwetowych i wprowadzono środki ochronne, które mają temu zapobiegać. Przez działania odwetowe rozumiemy tutaj jakieś represje ze strony pracodawcy.
u którego sygnalista zgłosił taką informację o nieprawidłowościach. Mogą to być takie formy odwetowe, no na przykład obniżenie wynagrodzenia, wypowiedzenie stosunku pracy, pominięcie przy przyznawaniu nagród. Lista może być bardzo duża i długa. Niemniej istotną kwestią, o której chcę powiedzieć, jest przyznanie za takie działania odwetowe, jeżeli pracodawca się ich dopuści, roszczenia o odszkodowanie za takie, takie właśnie zachowanie, które nie może być mniejsze niż przeciętne miesięczne wynagrodzenie w gospodarce narodowej w poprzednim roku. Czyli dla porównania jest to obecnie na ten moment siedem tysięcy sto pięćdziesiąt pięć złotych czterdzieści osiem groszy. Bardzo istotna kwestia to, w jaki sposób sygnalista będzie mógł zgłosić takie naruszenie, żeby również zachować swoją anonimowość. Oczywiście będą kanały wewnętrzne, które utworzone będą przez podmioty prywatne i publiczne. No takim przykładem mogą być takie aplikacje, do których każdy pracownik czy współpracownik będzie miał dostęp, specjalna skrzynka mailowa. No różne mogą przyjąć to formy, już na rynku jest bardzo dużo rozwiązań. Ale będzie też kanał zewnętrzny, który będzie służył do zgłaszania do odpowiednich organów i on ma zacząć funkcjonować po sześciu miesiącach od ogłoszenia w Dzienniku Ustaw tej ustawy i takie działania zewnętrzne będą, te kanały zewnętrzne to będzie zgłoszenie do Rzecznika Praw Obywatelskich, bo to on ma się tym zajmować i będzie jeszcze forma ujawnienia publicznego w szczególnie określonych przypadkach. No i teraz wróćmy do tych zgłoszeń. Kanał w postaci prywatnej formy tego kanału i tych zgłoszeń może być różny, ale wewnętrzne zgłoszenie będzie mogło następować tylko i wyłącznie, jeżeli pracę zarobkową na rzecz tego pracodawcy wykonuje co najmniej pięćdziesiąt osób. W takim przypadku tutaj ustawa opisuje, jak, wyko-, jak wygląda ta procedura zgłoszeń, jak ona ma wyglądać, jakie elementy zawierać, jak ona ma być realizowana. Oczywiście można ją zautomatyzować, nie ma tutaj jak najbardziej nic, nie ma przeszkód. Mówiłam, zgłoszenie zewnętrzne będzie dokonywane do Rzecznika Praw Obywatelskich. Może być równoległe z wewnętrznym i jakby w tym przypadku, w przypadku takiego zgłoszenia sprawę prowadzi rzecznik i mamy już postępowanie między organem a na przykład pracodawcą. W przypadku tej trzeciej drogi, czyli ujawnienia publicznego, no ona może być dokonana przez sygnalistę przede wszystkim wtedy, kiedy dokona zgłoszenia wewnętrznego bądź i zewnętrznego, albo samego zewnętrznego i nie zostaną podejne, podjęte żadne działania w odpowiedzi na to zgłoszenie.
Istotna kwestia, o której jeszcze trzeba dodać, a nie była ona jakoś tak wysuwana na światło dzienne nawet w licznych publikacjach, które możecie znaleźć w internecie, to są zawarte w tej ustawie przepisy karne, a więc jest odpowiedzialność karna również z ustawy o sygnalistach. I kiedy ona ma miejsce? A mianowicie, jeżeli ktoś utrudnia albo uniemożliwia sygnaliście dokonania zgłoszenia, może zostać ukarany grzywną, karą ograniczenia wolności bądź pozbawienia wolności do roku, więc pozbawienie wolności też wchodzi tutaj w grę, zwłaszcza jeżeli przemocą, podstępem się tego dopuszcza, to nawet ograniczenie wolności do trzech lat. Jako przestępstwo uznawane jest też również działanie odwetowe wobec sygnalisty, osoby pomagającej w dokonaniu zgłoszenia lub osoby powiązanej z sygnalistą, więc ochrona bardzo szeroka. I to podlega oczywiście grzywnie, kary ograniczenia wolności, ale też pozbawienia wolności do lat dwóch. Ponadto, jeżeli zostanie ujawniona tożsamość sygnalisty, osoby pomagającej w dokonaniu zgłoszenia lub osoby powiązanej z sygnalistą, też mamy to zagrożone karą grzywny, ograniczenia wolności, pozbawienia wolności, a więc poufność jest tutaj bardzo ważna. No i oczywiście jest też również odpowiedzialność karna wobec sygnalisty, który takiego upublicznienia, ujawnienia publicznego albo zgłoszenia zewnętrznego lub wewnętrznego dokonuje, wiedząc, że takiego naruszenia nie ma, też jest odpowiedzialność wobec sygnalisty z karą pozbawienia wolności do lat dwóch. No i oczywiście za nieustanowienie albo ustanowienie błędnie w oparciu o przepisy tej procedury zgłaszania naruszeń jest również jest to przestępstwo w postaci kary grzywny. Więc bardzo ważnym elementem jest tutaj w przypadku pracodawców ustanowienie tej procedury zgodnie z przepisami tej ustawy, gdzie mamy obszerną informację na ten temat i sporządzenie przede wszystkim tego. Nie można przejść koło tego dokumentu obok ze względu na samą ustawę, ale też na ochronę danych osobowych, która wynika z tego samego dokumentu. Jeżeli chodzi o uwagi po wstępnym pierwszym czytaniu, to kończąc już ten mój dzisiejszy podcast, opowiem tylko tyle, że oczywiście, jak już wspomniałam, zaproponowano wyłączenie tutaj naruszeń z zakresu prawa pracy, ale także Zawnioskowano o to, żeby podmioty zewnętrzne świadczyły takie usługi, zwłaszcza też w postaci następczej, czyli tego, co się dzieje po zgłoszeniu tego roszczenia. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek podcastu, a w międzyczasie zapraszam na Instagrama i social media kancelarii, która prowadzi podcast, jest wydawcą podcastu, a także treści na social mediach, gdzie na Instagramie znajdziecie między innymi najświeższe informacje i publikacje prawne. Zapraszam.